Czy nie?
No. Ej, dobra, wykupi się premkę. I mówisz, że jak będę miał premkę, to będę miał wszystkie dodatki jak coś, tak?
Co za nuby. Tak.
Ej, super.
Everybody. Chuj z takim nubem. O Boż. O Boż! Jaki damage.
Matko, co za ból. <laughs>
Masakra jakaś. Co oni z nami robią? Jezusie Nazarejski. Jaka żenua.
No nie, i teraz przegram, stary, z nią. Nie wierzę.
To po co tak ten puszujesz? Bez sensu.
Nie puszuję, stary, byłem pod wieżą, bo nie było jej. W tym momencie się pokazała i to tak bardzo szybko, to znacznie, znacznie szybciej niż myślałem. Pokazała. No i jakoś tak.
Coś w ten des. Głównym jest ten udyr, a nie kurwa.
Nie mów, że ma D C.
Włączaj się, włączaj się, włączaj, kurźwa.
Nie, nie ma D C.
Ty właśnie, Miga, tobie też się tak długo mapy ogólnie wczytują?
Tak, to jest, to jest normal akurat.
O Jezus.
To jest stary normal.
Strasznie, strasznie wnerwiające.
Nie.
Ja nie mogę nic zrobić, ona ma siedemdziesiąt farmy.
W tym momencie sobie możesz wszystko zrobić. Kanapeczki, nie kanapeczki i tak dalej.
No bez kitu, a to jest właśnie wnerwiające, bo kurde wiesz, jak ja bym miał stary neta, nie wiem, jeden megabajt, no to ja rozumiem, ale kurde no nie mam. Bez sensu.
Nie, ja tam jakoś na to uwagi nie zwracam. Włączam sobie ten. Wychodzę do serwera, jak mi się tam włączy na dole już ikonka, że jest B włączony, no to jeszcze sobie czekam tam z minutę, wchodzę, czekam chwilę, moment i już mam, nie?
Mhm. Aha. No mi już się wczytuje dwie minuty.
No ja już na to w ogóle uwagi nie zwracam. No tam. Tam może na początku ci ładuje coś po... A tam wiesz, różnie to bywa. Bot turret osiemnaście H P, no okej, to lecę. Lecim z tym koksem. O kurwa, nie zasitowałem dużego miniona, no co za noob.
O, muzyczka się skończyła.
No.
O fuck.
A jednak nie.
Ej, no jakaś masakra jest kurwa z tymi ludźmi.
No w końcu, kuźwa! Trzy minuty bite.
Jezus!
Mm. Dobrze jest, dobrze jest.
Wayne jest fidnięta, także.
Ojej, co? Gdzie ona biegła w ogóle, nie?
Jak nas teraz tak zmioti, zmieti, to potem to będzie masakra, jak się nie ogarnie.
Tylko że najgorsze to jest, że oni są papiery.
No tak. Jak się ich złapie, no to już jest po nich, nie? Ale jak się ich <laughs> nie złapie, no to dziękuję bardzo. Zresztą mamy, ile mamy stunów? Cztery, nie, cztery w sumie stuny.
Wow.
Pięć, kurwa, każdy ma u nas stuna, ale nie takiego dobrego, jaki tu powinien być. No i dupa. No ale cóż, no bywa, no bywa, bywa, bywa.
Ej, gościu, czekaj, kurde! A, idiota.
Ja pier...
Nie wiem, co tu się dzieje w ogóle, lol. Really?
Co tu się dzieje? Nie wiem. Stary, jeszcze nada.
Szczerze to ja nie wiem, co tutaj się dzieje.
Więcej, nie? Za tą Katie to mogę teraz klocka postawić co najwyżej. Moment.
Można tu nurkować, czy nie?
Ja pierdolę. Ej, ten koleś chyba pierwszy raz Leoną gra, on nawet nie wie, jaki ma zasięg ta Leona.
Jest! To!
Co za ścier... O, pewnie. Pewnie. Bra, gratulacje moje, kurwa, najszczersze.
Dzięki. Jest. Jak zapisz. Ups, to nie nasi. O! Ja pierdzielę!
Co grasz? B F A?
Gościu mnie zabił, stary, z tego, kurde, z łodzi.
B F A grasz?
No.
To zaraz zagram z tą mapkę. Ale weź sobie pograj na deathmatchach pierwsze te. Żebyś sobie jakieś bronie poodblokowywał. Normalne. I coś do nich, jakieś celowniki czy cokolwiek.
Mm, to ja wiem, wiem. Na razie ja tak o sobie gram, żeby w ogóle tą gierkę poznać, wiesz?
To deathmatche są coś fajnego. No to na deathmatchach zrobisz to najlepiej. Ja się zaczynałem od podbojów, no i niedobrze w sumie.
Wow. Ej, dupa z tymi autami, kurwa, się blokują jakoś. Idziesz ty, człowieku. Tam ktoś wylądował, matko, co się dzieje? I nurkowanko. Nie. Ale stary, że tu nurkować można, a to jest kurwa mała.
No, zarobiste to jest. A tam po jakimś czasie już ten, nie? Już wypłynąć. Tak jak wygląda.
O! Ta, wypłynąłem i mnie kolej zastrzelił, no jestem zajebisty, nie?
Jest smoka.
Mm, ile tu zostało do końca? piętnaście minut.
Kurwa, chociaż tyle. Chociaż smok nasz. <laughs> I to na tyle.
Dobra, co my tu mamy? B.
Patrzymy, oni z balona wyskoczą, ale nie zdziwiłbym się.
User in your channel timed out.
Jedziemy B. Teraz.
Grasz podbój czy szturm?
Nie mam ci pojęcia, co ja gram. Oblężenie Szanghaju, yy, duży podbój.
No co tam musisz zrobić? Ale co musisz zrobić? O Jezus, Jezus. Podbój.
Przejmowanie tych punktów. Kurde mać, do swoich strzelam. Matki okochana.
Nie ma many, nie ma many, dawać ją.
Lecę.
Ja mam ulta, biję.
To jest easy, naprawdę to jest easy, bo oni nie mają też żadnego tanka, żadnego. Jak się raz na dobrze wbije, ja będę miał damage.
No wiem, widziałem, przecież złapaliśmy ją na chwilę i to było po nim. Tak, tylko zanim miniony przyjdą, to...
Jeszcze oni pewnie wszyscy... Ej, Gragas ma taki królewski damage, a co ma dał ten, item.
Elo.
Masakra jakaś.
Tak.
Masakra.
Co tu się dzieje?
I ja pierdzielę, ja nawet itemów nie mam, żeby cokolwiek złożyć, stary. Ja już... O Jezus. Nie ma jakaś. Kurwa, dwudziesta druga już jest? A, jeszcze bym zagrał właśnie P M, to... Weź mnie potem zaprosiłem M G siedem siedem dwa.
Weź mi wyślij na tym, na tesie.
No wiesz jaki mam.
Nie wiem.
Wiesz. Chociaż szmato. O, ale mi zmije to znowu. Masakra jakaś. Yy, nie, źle.
A, tam jest, dobra.
Ja pierdolę! Jaki to, jakie to jest gra na zakąty? Totalne zero, totalne.
Jeśli...
Co wy? Nasz kurwa. Jakie ulti. Ty, ale Gragas to wszystko kradnie, nie? Patrz, co się z nimi dzieje w teamfightie. Ej, Wayne, co to robi?
Kuźwa.
Weź Wayne szybko.
No weź Wayne szybko, jak ja zginęłem.
Kampa, kampa.
Oh fuck.
On coś swoim pushem wygra.
No.
Wiem, co trzeba złożyć.
O Jezus.
Nie wiem, zabija, ale to...
No ja pierdzielę, nie?
Czym grasz?
O, zajebiście.
Czym grasz, stary?
Szturmowcem. Czołg mnie zabił. Żal.
A ile ludzi jest?
trzynaście, a tam czternaście.
Wow, spoko.
Polski serwer jakiś.
Może centrum szkolenia. Bo tym gram akurat.
Nie wiem, a jest tu jakaś nazwa w ogóle?
Zawsze.
Bo ja tu nie widzę, żeby coś było.
Ojej. Jak to? Zobacz, oni pojedynkę to oni są kurwa ścierwem.
No wiem.
Czajsa. Dawać go, dawać go!
O, aż.
Dawać go, kurde.
O. W helikopterze lecę.
Ja pier...
No. Wierzę. Nie wierzę po prostu.
Teraz dopiero jak się leci.
Ej, nie, cofaj, stary.
A, tu na...
No można pusznąć wieżę, to oni cofają wszyscy. No ja pierdolę. Dobra. Już. Już lecą Anka do nas.
O,
Nie, ja sobie zmutuję ich, bo oni już mnie denerwują. Nie wiem, się nie patrzę. No tak to zagrałem, to wieje chcę.
nie powiem, ja też nie lubię.
O, jeszcze co chcesz się dziwić, ty.
Ja... Tyle mi da. dwa tysiące siedemset H P. Na razie nie robię dużego damage'u, ale zaraz będę robił. To taki kreski, że...
Leci, będzie, będzie leciało ulti od...
Gdzie lecieć?
He, w mojego stuna wszedł, to za dureń skończony. Idiota. Idiota, idiota.
No zużyłem tylko stuna, zabiliśmy.
Tu. Gdzie ulti jesteś?
Uh!
Mojego wszedł.
Ja tutaj biję.
No Wayne, ty.
Była, była.
Dałeś tu, tu Anivia.
No i bardzo...
Albo puszujcie, ty wypuszujcie. Ja z uderem tak się nie.
I cichacz.
Tu jest Anivia.
Oj!
Nie, uder, nie, nie pójdź tam pierwszy. Jezus Maryja, co za debil. No idiota skończony, kur... Skąd ci ludzie się biorą? No, czy kurwa to są debile, no skąd... Patrz! Koleś trzysta H P i idzie na full H P, no kur...
Nie, tabliczka, trzymaj! Jezu, gdzie jestem, gdzie jestem?
Ja pierdolę. O, dlatego nienawidzę tej gry, nie?
Oj, nie denerwuj się, Andrzeju.
Ale, ej, zawsze takie ścierwa dostaję w serii, zawsze. Przez to spadłem, kurwa, do tego, do piątki.
Damian ma mówi to samo, że zawsze w serii mówi ma takie gówna albo trolle, że nic nie może zrobić.
No bo to jest prawda.
Zrobić.
No spytaj się samka, ej.
No są tacy ludzie, no Jezu, no.
Zahara, sorry.
To jest najgorsze, żeby to, wiesz, jakoś ogarnąć i samemu spróbować coś zrobić.
Boże.
Nie tylko, że samemu zazwyczaj nic nie zrobisz. To jest najgorsze.
Uważaj, uważaj.
dwadzieścia trzy H P.
Tak jest, takie same, leć, biegnij. I leć, leć, no leć, biegnij. A tam czterdziestu czeka na ciebie.
Lewina po same jajca.
Pewnie ulti na jednego. A co tam go muszę pomóc?
To, zabiłem go! No to grubo.
Uder, no błagam cię, jak można być skończonym idiotą?
O, zaplecz.
Idę do was, idę do was. Ultę.
A, je, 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 je.
Ja pierdolę, oni mają... Oni nie mają mózgu ci ludzie, nie?
No nie, niestety.
Kompletnie. No patrz, no, no. Jezus.
Boże. Są idiotami.
Hmm. Nie mogę tu nigdzie.
Ja muszę się wrócić, kurde. Żeby Warmoga złożyć. No i patrz, no. No i teraz oni tutaj też warga mają.
Przeciwko nas. Bo nie mamy nic. Dzięki.
O, przejmuję.
Ja pierdolę.
LOL! LOL! Fuck, nic nie zrobię, nic nie zrobię.
Ale ona biega, biega.
Nara.
No przypadkiem, przypadkiem kliknęła tą latarnię.
O, chyba tak.
Było widać. Na pewno. Coś full H P miała. Nawet tam pojechała sama, sama bez problemu. Teraz właśnie Wayne na solo, nie? Jakaś siekiera.
No nie powiem, zła nie była.
Dobra, my to wygramy.
Co ja miałem wziąć?
Hamulec wylotowy odblokowany.
O, Udry Anivie. Szkoda tylko, że ona we własnym ulti ma taki, taki krytole magiczne, że
No, ty, to jest masakra w ogóle. Że przypieprzyłem z tym swojego E. Jakaś sieka.
to strasznie ucieka
No. O, nie zestunowała go. Rok.
Jakim cudem on nie zginął? Przecież to jest niemożliwe.
No zostaw mi te miniony, bo ja nie mam wystakowanego kurwa. Krwiopijcy dur.
Anka na dole.
Teraz jeden szybki push.
Jest ten czołg.
A, tak myślałem. Hmm.
No ale spieprzyłeś, koleś. Ej, czaisz? Wayne weszła w moją klatkę i jej nie pokazało w ogóle. Ale dziwne.
LOL. Na dwa spłynąłem.
O, Wayne to jest w ogóle.
To jest.
Telewizor włączył.
To ciotka oglądała.
Nic
A no siedziała, siedziała. Kogo zapomniałem? Dostanę wkład.
Myślisz, że Ania chce przyjechać?
Kiedy? Kiedy teraz?
Ja nie mogę. Boże, co ja zrobiłem?
Tak, no, mało.
Co ja zrobiłem?
Karę.
To właśnie wózeczkiem. No.
Nie wierzę.
Będę musiał. Jezu. Ona taki damage robi, że to jest mała bania.
No.
Boże, ja tu, oni tu.
Co ona w ogóle robi?
LOL.
Nie zabiłem jej!
Co oni za kombosy trzepią tutaj, ty?
No nic nie zrobię, stary.
Ej, stary, oni grają jak... Ja pierdzielę, ej. Ciężko jest, ciężko w pytę. Ja pierdzielę, szybko stoję.
Nie w tę stronę jeszcze walnęłem.
No i przyszła ta, która wszystko zrobi teraz. O, masakra.
Nie mam kół. Nie, nie wierzę w to. Nie wierzę.
Wygramy.
Ej, czemu ona dopiero teraz ulti zużyła, powiesz mi może, czy nie? To jest dziwne.
Ja nie, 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 ja nie rozumiem, stary.
To jest bardzo dziwne, naprawdę.
Dobra, Lissandra coś tutaj zaczęła, ale to...
Kuźwa, jedy... Jedyny A P... No tak, jedyny A P, który coś nam zrobi, ej. Ona dopiero teraz przyszła, jak trzeba dobijać. Nie rozumiem takich ludzi, nie rozumiem, ale cóż. Zdarzają się takie interpretacje.
Co ona zrobiła w ogóle? No i teraz patrz jak nas...
Tak, ty biegnij na farmę, a mi zostaw Anivię, no. Genialny plan, no co tu dużo gadać, ej.
Ja idę z tobą na Aniwię. Idę z tobą na Aniwię. Jak możesz, to ją tam...
Tym.
Nie wiem, namierz ją, żeby nie znikła z radaru.
Tak.
To nie zabieraj mi farmy.
Łoż.
Się teraz wyfarmił, to bym miał kurde miodzia.
dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy tysiące.
Jak zrobili... No jest. Jakby zrobili Barona, to ja już mogę się poddać, nie? Z tym damage, co oni mają i jeszcze jakby poszedł Baron, to o Jezus.
No.
A Wayne to w ogóle, ja nie oddam jednego strzału, on już mnie zabiła, nie?
Mocno jest, nie powiem.
Raz, dwa, trzy, cztery, cztery itemy ma, ja mam raz, dwa, trzy.
Ja mam raz dwa i do
Tym bohater.
Don't wait.
Może to kto ją tak nabudował?
No a kto jak? Kto gram na topie? No. Nie no, żartuję oczywiście, nie.
O, kurwa, przeskakuj, czemu nie chce się ruszyć?
Nie żartuj sobie ze mnie.
Co się dzieje? Co się dzieje? Boże! Jaka ta gra jest zbadżona.
Jaka?
Zabity w akcji, no nie wierzę. No nie wierzę.
Co? Widziałeś to, stary? Ja już chciałem ulti na nią rzucać, nie?
O, masakra.
A ona mnie zabiła.
Dobra, trzy punkty, dwa punkty.
Nie wierzę w to, stary.
Nie wierzę.
Ej, tak nas jadą, że się w pale nie mieści, nie? A oni mają taki gówniany team. Znaczy gówniany, no trudno nazwać gównianym teamem tych, którzy nas jadą, nie?
No.
Ale no...
Bo w porównaniu do nas to mają strasznie.
No. Że mamy naprawdę spoko team. A tu kurde wychodzi, że nie.
Ciężko się tu level bije w tym tym.
Ale naprawdę tu Leona nic nie robi. Nie bije się ciężko, bo jak masz sześćdziesiąty szósty.
Który, którym ty masz level? O boż. A sto jest yy, najwięcej, tak?
No, kumpel ma sto pierwszy. Nie, sto dwudziesty teraz, bo był sto, był sto dziesiąty.
A. No.
Kumpel miał skończyć grać z, i se zmniejszył do... Znaczy, zwiększyli do sto dwudziestego, nie? Było do sto dziesiątego.
Aha.